Zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem w ciągu 5 następnych sekund, a otrzymasz tyle V-dolców na swoje konto w Fortnite za darmo. Jeszcze przed startem tego filmu chciałem wam powiedzieć, że mam dla was konkurs na 1000 V-dolców. Jeżeli chcecie wziąć udział, to wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, w komentarzu napiszecie wasz nick z Fortnite'a, no i w sklepie użyjecie mojego kodu LOL-hexo. A teraz bez przedłużania zapraszam was do filmu. Także siemano mordeczki, z tej strony ja hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat darmowych V-dolców w Fortnite. Koniecznie śledźcie ten film do końca, a jeżeli jesteście na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. No a teraz bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Dobra, więc generalnie, moi drodzy, w mediach społecznościowych pojawia się coraz to więcej sposobów na zdobycie V-dolców za darmo. No i jak to jest ze startem nowego sezonu, coraz to więcej osób udostępnia właśnie sposoby na zdobycie tych V-dolców za darmo. Także dzisiaj przejdziemy sobie do tych legitnych sposobów oraz do tych fejkowych. Na początek przejdźmy sobie do tych legitnych sposobów. Jednym z takich sposobów jest użycie pewnych błędów, lecz takie błędy występują najczęściej od razu po aktualizacjach. Czyli jeżeli jest jakaś aktualizacja do Fortnite'a, no to wtedy właśnie takie błędy są dostępne, ale korzysta z nich naprawdę mało osób, ponieważ nie każdy wie, jak te błędy zrobić. Najdokładniej chodzi tutaj o błędy z na przykład zgłaszaniem pewnego błędu, ponieważ takie błędy czasami działają, ale są najczęściej one usuwane na przykład w godzinę po aktualizacji. Także no, jest to naprawdę trudne do wykonania, ale jak najbardziej V-dolce za to są. Generalnie kolejną techniką jest zmienienie sobie regionów w Fortnite, ponieważ wtedy generalnie no to mamy właśnie V-dolce taniej z tego, co słyszałem. No ale nie wiadomo, czy to działa, lecz wiadomo jest to, że jeżeli właśnie zainstalujecie sobie z chińskiej strony Fortnite'a, no to na pewno będziecie mieli coś tam taniej. No i ostatnim legitnym sposobem właśnie na zdobycie tych V-dolców jest wzięcie udziału w moim konkursie, a najdokładniej, jak już mówiłem, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie na 1000 V-dolców, to wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, no i oczywiście w komentarzu napiszecie wasz nick z Fortnite'a i użyjecie mojego kodu LOL-hexo. No i generalnie, jeżeli będzie spoko aktywność pod tym filmem, no to zrobię kolejny konkurs. A, jest jeszcze jeden legitny sposób, ale niestety jest też opcja, że dostaniecie za niego bana. A najdokładniej zgłoszenie do Epic Games, że niby zakupiliście właśnie V-dolce, a nie dostaliście ich na swoje konto. Taki sposób jest naprawdę ryzykowny, ponieważ Epic Games może oddać wam te V-dolce, ale jeżeli potem na przykład dowiedzą się oni, że w ogóle nie kupiliście tego i tak naprawdę chcieliście ich oszukać, to nie dość, że V-dolce wam zostaną zabrane, no to jeszcze wasze konto zostanie zbanowane. Także jest to sposób, którego zbytnio nie polecam robić. Teraz przejdźmy sobie do sposobów, na które warto uważać, ponieważ no jak wiadomo w internecie są osoby, które po prostu sprzedają V-dolce na przykład za 20 zł. Jeżeli na Discordzie napisze do was osoba, która ma do was zaoferowania na przykład V-dolce za 20 lub 10 zł, no to jak najbardziej tego nie kupujcie, ze względu na to, że jest to tylko i wyłącznie scam. No i osoba ta chce sobie po prostu zarobić właśnie pieniążki, żeby ona mogła sobie kupić V-dolce za 40 zł. A naprawdę trudne to nie jest, ponieważ wchodzisz na jakiegoś Discorda, piszesz tam, czy właśnie chce ktoś kupić V-dolce za 20 zł, No i na przykład 4 jakieś osoby do ciebie się zgłaszają, kupują to od ciebie, no a tak naprawdę nic w zamian nie otrzymują. Także naprawdę nie polecam. Kolejnym nielegitnym sposobem, na który warto uważać, są to właśnie generatory Fortnite V-dolców. Generalnie no to na tych generatorach najczęściej trzeba podać swój numer telefonu. Jest to teraz skierowane dla młodszej widowni, ponieważ generalnie nie podawajcie nigdy swojego numeru telefonu w internecie gdziekolwiek. Ponieważ jeżeli na przykład coś takiego zrobicie na tym generatorze, no to będą do was wysyłane SMS-y premium, za które będziecie musieli płacić naprawdę grube setki złotych miesięcznie. Czyli załóżmy, że podacie swój numer telefonu, będą do was przychodziły jakieś dziwne SMS-y, które niby są niegroźne, a potem w rachunku w waszej sieci komórkowej na przykład zobaczycie, że musicie zapłacić z 500 złotych, a jest to suma naprawdę, naprawdę duża. No i kolejnym nielegitnym sposobem są to niektóre strony. Generalnie to są to strony hazardowe, czyli załóżmy, że kupujecie sobie tam jakąś walutę tej strony i potem otwieracie sobie skrzynki. No i załóżmy, że wygraliście na skrzynkach z 5000 V-dolców, a na swoje konto otrzymujecie generalnie tylko 1000. Pomimo tego, że wydaliście załóżmy około 100 złotych, no to i tak jest to po prostu scam i w większości takich stronek nie działa. Oczywiście są też stronki, które są legit, ale takich stronek jest naprawdę, naprawdę mało. Kolejnym takim sposobem, na którego naprawdę warto uważać, to sposób, który właśnie stosują też niektórzy ludzie na Discordzie, a najdokładniej zaproś 10 osób, a otrzymasz 1000 V-dolców. Tak samo było na przykład z kilofem Minty. Wiele osób chciało po prostu na tym sobie za darmo nabić osoby na serwerze, no i takie serwery najczęściej miały po 10 tysięcy osób i nieraz sam od moich widzów dostawałem właśnie zaproszenia na serwery typu wbij, a dostaniesz Renegade Raider za 10 zaproszeń, wbij, a dostaniesz 1000 V-dolców za 20 zaproszeń. No i oczywiście jest to nielegitne, ponieważ to by musiał być naprawdę serwer jakiegoś milionera, żeby takie nagrody rozdawać po prostu co każde 10 zaproszeń. Ponieważ zaprosić 10 osób, żeby one dołączyły, nie jest naprawdę trudno. No a generalnie no to już z tą nagrodą no tak średnio do odebrania, ponieważ po prostu jest to fake. No i to już by było na tyle, że ten odcineczek. Ja byłem Hexo. Przypominam wam o konkursie na 1000 V-dolców i jeżeli będzie dobra aktywność, to będzie kolejny konkurs. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!